You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mask, I'ma tell you all my secrets. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mask, I'ma tell you all my secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets.
Cześć kochani, witajcie, witam się z wami w nowym vlogu e, i przyjechałam właśnie na paznokcie. Już typowo takie świąteczne zrobimy, zobaczymy, może znowu czerwone, może jakiś frenczyk z akcentem czerwonym. E, zobaczymy, co tam mi się spodoba i, i co oficjalnie zrobię. Więc co, pokażę wam później, na co wybór mój padł. Tymczasem się żegnam i do usłyszenia potem. Nowe, świeżutkie świąteczniaki, frenczyk z czerwoną końcóweczką na mlecznej bazie i dodatkowo jeszcze mamy top brokatowy, taki bardzo subtelny, delikatny. No przepięknie to wygląda, bardzo mi się podoba, typowo już tak świątecznie. Teraz lecimy sobie na zakupy, wjedziemy na pewno do Pepco, zobaczymy, może jakieś będą przeceny świąteczne, może coś upolujemy fajnego. Bardzo fajne te paznokcie. Mega. Idziemy do Pepco.
It's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk in on my heart if you want to. You can ask me anything, no walls between us. Ain't no mask, I'ma tell you all my secrets. You can ask anything, no walls between us. Ain't no mess. I'ma tell you all my secrets. No secrets. No, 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 no secrets. No secrets. No, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. Wanna show you, show you all my feelings. I'm not good at keeping no, no secrets. No secrets, no, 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 no secrets. No secrets, no, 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 no secrets.
W Pepco znajdziecie już dużo rzeczy świątecznych poprzecenianych, więc jeżeli potrzebujecie, poszukujecie jakichś jeszcze prezentów przedświątecznych, to zachęcam udać się na łowy do Pepco. Można spokojnie za połowę ceny niektóre rzeczy zdobyć, więc bardzo fajnie się to opłaca. O, zobaczcie, idealne szklaneczki na zimowe, świąteczne kakałko z piankami. Fajne bombki takie burgundowe na choinkę albo ptaszki, jak chcecie. Bardzo fajna kokarda, duża, spory rozmiar w przepięknym czerwonym odcieniu. Możecie ją powiesić sobie na drzwi na przykład. Tymczasem ja już się z Wami będę żegnać. Bardzo dziękuję za nowe subskrypcje, za uwagę. Buziaki!